Łuki, wstawaj, idziemy do psychologa.
Nie, nie wstaję.
No wstawaj, bo się spóźnimy.
Nie.
Jedz śniadanie i chodź.
Karol, skąd ty masz Mercedesa? Przecież go rozwaliłem.
No odebrałem z naprawy.
Karol, daj mi prowadzić.
Nie ma szans, zapinaj pasy i jedziemy.
Nie, nie zapnę pasów. Pasy odpadają. Ej, jak ty jeździsz, baranie?
Mówiłem, zapnij pasy.
Wujek Łukasz, czego szukasz?
Zamknij się.
Nie, nie zamknę się. Król Karol kupił królowej Karolinie korale kr, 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 kurwa.
Zabijcie mnie. Pan Łukasz W., zapraszam.
Karol, kamerzysta chodzi do psychologa.
Dał nie to o ciebie chodzi.
Ale ja nie jestem Wawrzyniak. Pamiętam, jak Kruszwil oceniał twój outfit za pięć tysięcy złotych.
Właź tam już.
Co to za stół? To panel twoje pięć minut. Psycholog odpada.
Więc panie Łukaszu, co się dzieje? No chłop się cofnął mentalnie o trzydzieści pięć lat.
Sam się cofnąłeś od trzydziestu pięciu lat.
Jak ja nawet trzydziestu nie mam.
To jesteś plemnikiem, Karol.
No więc zachowuje się jak dziecko, drze ryja, rozwala samochody i buduje jakieś rakiety.
Sam drzesz ryja. Patec mówił, że w kawiarni o nazwie Spokój darłeś mordę.
Dobrze, to chyba czas nam się skończył. Do widzenia. Do uczestników gadałeś, że psycholog ich poukłada, a ciebie nawet on nie jest w stanie.
Ale przynajmniej psycholog odpadł.
No i muszę żyć z takim idiotą jak ty. Co ci się w ogóle stało, że ty jesteś taki głupi?
Żarłacz czarny.
Jaki żarłacz czarny?
No żarłacz czarny. Mercedes wujka Łukasza. Otwórz to. Otwórz.
<laughs> Nie otworzę. Trzymaj, Waszku.
Co to?
Bilet na autobus.
Nie, autobus odpada. Karol. Karol!